Naszym gościem jest dzisiaj Kasia Lins. Kasia, powiedz mi, wolisz róże białe czy czerwone?
Hmm. Czerwone, bo kojarzy mi się z płytą Wiersz Ostatni i są takim motywem przewodnim właściwie i płyty, i koncertów. A do tego jeszcze gramy cover Maanamu podczas y, trasy i to też jest kwiat, który kojarzy mi się z korą właśnie.
Mhm.
Więc tak, to jest, to jest mój, mój kolor róży.
A to, że ta róża um, przebi- przewija się, um, widzimy w teledysku, jest też na Instagramie, ten kwiat został wybrany nieprzypadkowo.
No nieprzypadkowo właśnie to, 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 to są te wszystkie symbole, które, którym jest dla mnie ten kwiat i, um, no i dlatego też się pojawia i, i, i przewija w, w, na każdym polu tej naszej y, twórczości audiowizualnej.
E, ty śpiewasz o miłości, o trudnej miłości, takiej pełnej też pasji, co zawsze, mm, kiedy mamy do czynienia z piosenkarką, wokalistką, która śpiewa e, w tym temacie, e, często jest też trochę tak, że ona y, może wypaść trochę, z, jakby wiesz, łatwo uderzyć w te tony takiej trochę pretensji.
Mhm.
A u ciebie tego wydaje mi się, że nie ma, że tutaj czuć taką silną kobietę.
Um, nie wiem, czy jestem silna, tak chyba wydaje mi się, że jestem... Lubię się oczyszczać, pisząc e, o relacjach międzyludzkich i wiele z tych historii dotyczyło mnie bezpośrednio, dlatego może łatwo było mi o tym opowiedzieć albo właśnie napisać, a nie, a nie mówić, bo, bo mam problem z tym, żeby o tym powiedzieć komuś bezpoś- bezpośrednio, ale przez, tak, przez muzykę i tekst bardziej, powiedzmy, poetycki, no nie chcę tego tak nazywać, ale nie, niedosłowny, jest mi prościej o tym opowiedzieć i zamknąć niektóre tematy.
Ale zaśpiewać już jest łatwiej.
Mm. I lubię to robić w ten sposób i pewnie będę poruszać te tematy, bo są dla mnie takie inspirujące i oczyszczające przy okazji.
A myślisz, że miłość nas, nas kobiety czyni słabszymi? W stansach kochania?
Mm. Po, powinno być odwrotnie. <laughs> Powinno być odwrotnie, ale to jest chyba jakaś indywidualna kwestia, zależnie czy to, czy ta miłość jest odwzajemniona, czy jakaś niebezpieczna, toksyczna.
Mhm.
Są różne odmiany.
Wiesz, bo tak też trochę nawiązuję do Save Me Boy. I co też mnie zaintrygowało, to czemu boy, a nie man? No wiesz, bo Superman, wiadomo, Spider-Man w tej naszej popkulturze zawsze tym superbohaterem jest jednak mężczyzna, nie chłopiec.
E... Nie wiem dlaczego. To nawet nie chodziło o jakąś dojrzałość intelektualną, czy to chłopiec, czy, czy, czy mężczyzna.
Mhm.
Po prostu osoba, która jest obok. I akurat w tym przypadku, w przypadku tej historii jest to boy. Ale to nie ma jakiegoś tutaj, nie szukałam tutaj też drugiego dna, bo chyba nie miałam nic takiego konkretnego na myśli, że, że jesteś chłopcem, a nie mężczyzną.
Mhm.
To bardziej chodziło o, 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 o szukanie oparcia, o potrzebę mm, bycia, dzielenia z kimś y, swojego bycia.
Twoja płyta, jak już też Ci mówiłam, że czuję z niej taką siłę, ale prawda jest taka, że jeżeli ktoś ją słucha po rozstaniu, to jest trochę jak operacja na otwartym sercu.
No to dobrze, bo muzyka musi chyba w coś robić w brzuchu i ja lubię, jak mi w wnętrzności coś wyrywa i, i, i coś mi się mieli też w głowie. Nie wiem, czy dobrze mi robią rzeczy, które mi jakoś tam mnie jakoś w jakiś sposób masują i sprawiają, że czuję się jakaś zrelaksowana. W ogóle mnie chyba taki rodzaj, w sumie w żadnej dziedzinie sztuki mnie to nie, nie podnieca jakoś specjalnie. Ja lubię, jak coś mnie właśnie tak jeszcze tą ranę trochę rozdrapie i, i solą posypie, bo wtedy się czuję, że coś się, coś się we mnie dzieje, coś się uruchamia. I jeżeli moja muzyka tak na kogoś działa, to, to efekt jest, moje zamierzenie zostało spełnione.
Też słuchając Twoich rozmów z różnymi dziennikarzami, oni Ciebie porównywali, to też ciekawe, bo do nikogo chyba w Polsce, bardziej tak z tymi artystami, że tak powiem, zachodnimi, tam chyba padało nawet Lana Del Rey i tak dalej. Ale to, że Ty w każdym wywiadzie masz taką trochę poker face, to zastanawiałam się, co ty, co ty czujesz wtedy, jak słyszysz takie porównania? Czy na przykład e, Ciebie to bawi, czy na przykład e, trochę łechta, łechta Ci ego?
Zależy, do kogo porównają.
Tak?
Jest, mam swoją bazę artystów oczywiście, których cenię i porównywanie mnie do, do nich, o ile się coś takiego zdarza, jest przyjemne. Ja nie mam z tym, z tym problemu. Zresztą chyba dzisiaj czujemy zawsze potrzebę już, żeby do kogoś porównać coś, że to już tak jest takie, zrobiło się takie normalne i, i jakąś taką metodą skojarzeń dziennikarze, ale też słuchacze lubią działać. I ja nie mam z tym zupełnie problemu. Mm, ale jeżeli widzą we mnie jakąś jednostkę taką indywidualną, chociażby choćby na polskim rynku, no to jest bardzo fajne.
E, Ty skończyłaś też szkołę muzyczną. E, chciałam Cię zapytać o to, bo e, wiesz, jak śpiewać, że tak powiem, technicznie dzięki temu, wiesz, jak tworzyć muzykę i tak dalej, ale kiedy słyszy się e, amatora, to wtedy zawsze się komplementuje to, że oni śpiewają z serca, na wyczucie i magicznie. Czy ty, będąc na scenie, korzystasz z tego, co się nauczyłaś i, że tak powiem, śpiewasz z rozumu bardziej, z umysłu, czy jednak z serducha?
To znaczy, jeżeli pojmie się już te wszystkie technikalia związane ze śpiewaniem lub z, z grą na instrumencie, no to to już nie zajmuje naszej głowy w, w momencie, kiedy używamy tego głosu na scenie. To już są tylko i wyłącznie emocje. Ja się nie zastanawiam nad tym, jak użyć dźwięku. Po prostu on już po tylu latach ćwiczeń to już samo się dzieje. I to, to by było też jakoś tam wyniszczające, gdybym się na tym skupiała.
Mhm.
Nawet ja lubię, jak jakieś takie niedociągnięcia się pojawiają, jakieś czasem i nawet nieczystości. To jest fajne, naturalne i żywe. Mm, więc skupiam się na opowiedzeniu historii. Ja tam tego się nie nauczyłam na studiach. Po prostu mam ochotę coś powiedzieć i czuję, że chcę i, i to robię. A właściwie też nawet e, Tą techniczną stronę pisania piosen-, piosenek pojęłam dopiero po studiach, jakoś jak sama zaczęłam do tego siadać i praktykować. Więc to nie ma nic wspólnego z, z, z uczeniem się tego zawodu.
Mhm. E, ty masz, e, te, e, wykreowałaś taki e, wizerunek takiego trochę mrocznego romantyzmu. E, powiedz mi, czy ty robisz jakieś, e, w ogóle wygłupiasz się czasami i e, zdarza ci się być po prostu tak e, wyluzowaną?
<laughs> Tak, jestem cały czas z tym spięta. Ale nie, mroczny romantyzm to mi się bardzo spodobało to określenie, w sumie fajne. Yy, takie obrazowe. <laughs>
<laughs> Dzięki, myślałam o tym pięć minut. <laughs>
Yy, no oczywiście, że mi się zdarza, ale ja w muzyce lubię po prostu mrok i takiej muzy słucham, takiej przyciężkawej i, i to, to mi sprawia radość, to mi coś robi.
Mhm.
Takie właśnie przyciężkawe, ja zresztą takie filmy oglądam, takie obrazy na mnie działają. Yy, lubię też takie książki bardzo melancholijne i um, to jakoś tam mnie, to mnie jakoś konstruuje, więc ja sobie tego nie wymyśliłam, po prostu sprawia mi to przyjemność czerpanie z takich dziedzin sztuki i potem to jakoś tam oddziałuje w mojej twórczości, twórczości, no w moich piosenkach po prostu.
No ale musisz to, musisz to rozładować.
E, a wizerunek to sam z siebie też przychodzi, no ja nie, też nie, nie siedziałam, nie myślałam nad tym, po prostu tak wychodzi, że lubię na przykład kolor czarny, czy właśnie czerwony, który kojarzy się z jakimś, z jakimś dramatem. E, z, tak, i... A czy bywam wesoła? No oczywiście, no, no głupoty?
No, jakie robisz głupoty? Na przykład.
Nie, ale to też nie są jakieś takie infantylne rzeczy, po prostu lubię się, lubię się z, zrelaksować z znajomymi podczas filmu, yy, ale to, to nie są żadne takie jakieś, nie wiem, no nie wiem, co bym miała robić, chodzić na, do parku trampolin, jakby, żeby być wyluzowaną. Nie, no po prostu wylu, wyluzowują mnie sytuacje raczej takie towarzyskie.
Mhm. Mhm.
Mm.
E, dzisiaj pierwszy raz w Rzeszowie będziesz grać?
Tak, pierwszy raz w, w Rzeszowie. Mhm, całe, wiersz ostatni gramy po raz pierwszy tutaj.
Tak, e, przygotowałaś coś specjalnego dla nas?
Znaczy mamy taki swój set koncertowy i um, praktykujemy go od, od jakiegoś czasu, więc jedyną taką ciekawostką, która się na koncertach ostatnio pojawia, to jest taki zalążek kolejnej płyty, czyli piosenka, która otwiera nasz koncert, to jest coś, co już nas tak, coś, co być może pojawi się na drugim albumie.
Mhm. A możesz nam coś powiedzieć e, jeszcze już, już o drugim albumie, czy to jest jeszcze ścisła tajemnica?
Tajemnica to nie do końca, ale hmm, znaczy tajemnica, jeżeli chodzi o jakieś takie techniczne i datowe sprawy, no to oczywiście nie, nie, nie mam o tym pojęcia, ale cały czas pracuję nad piosenkami i piszę je regularnie. Zbierają się w, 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 cały czas w tym moim folderze i, i no, chciałabym zacząć już nowy etap i, i, i nagrywanie kolejnych rzeczy, więc mam nadzieję, że ten proces jakoś ruszy niebawem.
Kasia, bardzo, e, bardzo nam było Ciebie miło gościć.
Dzięki wielkie.